Witam serdecznie, z tej strony Fit Farmer, witam na moim kanale. Zachęcam oczywiście, jak zwykle, przyjaciele, do subskrypcji kanału oraz kliknięcia dzwoneczka. Ja sobie idę wyłączyć paszowóz, żeby nam nie przeszkadzał, żeby nam nie hałasował i nas nie wkurzał. I za chwilę wam poopowiadam, co tam się u nas dzieje. Paszowozik trochę wyciszymy i idziemy. Opa! A mianowicie u nas dużo nowego. Dużo nowego, a już wam odpowiadam co. Więc pierwsza rzecz, pierwszy temat, który chciałem poruszyć, to w końcu zrobiliśmy sobie tą 30. W końcu jest zrobiona tak, jak powinna być zrobiona i jest to postęp technologiczny jak nic. A już wam pokazuję. A jest to 30 C-330, ładna, piękna. Tutaj dostała na obciążnik, ładny, kastę, żeby przodu nie podnosiło. Ładne obciążenie, ale jest tu o wiele ważniejsza rzecz, proszę Państwa. Proszę Państwa, a mianowicie mamy tutaj wspomaganie. Wspomaganie, proszę Państwa, jest tak. Tu mamy drążuś ładnie zamontowany. Tak to wygląda. Cyk, drążuś. Tu ładnie skręcone do tego. No i tu mamy tłoczek. Piękny tłoczek, który jest naszym wspomaganiem. Więc 30 dostała nowe życie. Może jeszcze maskę pomaluję, może jeszcze tutaj ją blacharsko doszykuję, żeby była ładna. Tak to wygląda. Tutaj do pompy węże, cyk, pyk, tutaj rozdzielacz założony taki, proszę bardzo. I tak to wygląda sobie. No i to jest nasza pierwsza sprawa. Przy okazji omówię jeszcze balociarę. Balociara 31 tysięcy balotów zrobiła. Zrobiła 31 tysięcy balotów. No i ona trochę popękała. Nie ukrywam, że nie. Popękała ta maszyna. Jest polska, ale fakty są takie. Kosztowała ona 60-70 tysięcy plus VAT, więc nie są to jakieś ogromne pieniądze. Pracuje u nas ta maszyna już mniej więcej 5 lat. Mniej więcej 5-6 lat robi u nas. Więc jakbym miał co 6 lat taką kupić, nie ma problemu. Myślę, że damy radę. Ale my ją nadal spawamy, robimy. Druga sprawa, która się zadziała, to jest w ogóle magia. Magia. Ta żółta ładowarka mnie doprowadza czasami do szału. A mianowicie tym razem w żółtej ładowarce odwaliło się coś takiego. Prawdopodobnie myślę, nie jestem elektrykiem, ja też nie jestem jakimś biegłym mechanikiem. Czego?
Było żarcie? Czy nie było żarcie? No jak nie było, nie gadaj, że nie było. Przecież dawałem jedzenie. Chcesz się bić? No. A, ty masz, koleżanko, ruję chyba. Cio! Nie krzycz na mnie. A ty czego tu? A ty czego tu, Janinka? No. No zarycz no. No zarycz no. Ale co tam? Nie będziemy pokazywać wam krowy. Idziemy dalej. No i co tu dalej się dzieje? Idzie za mną, zobaczcie. Ruje ma jak nic. No co jest? Masz ruje, ciotka? Chyba ruje masz, nie? Chodź, żartuję. Mianowicie w tej ładowarce zmasował się gdzieś kabel na ramię. Tak ja przynajmniej przewiduję. Bo coś innego nie wiem, co mogło się stać. Pracownik wypychał gnój. Tu jest nowy akumulator założony, ale zobaczcie, co się stało ze starym. Słupek cały jest stopiony. I to nie jest, że to było źle podłączone, tylko ładowarka jeździła cały czas i nagle gdzieś tam zmasowało kabel i się zrobiły jaja. I tak to wygląda, tak jak ta krowa, która nie daje mi spokoju. Co byś chciała, ciotka? No zarycz no! Zarycz no, dalej. Więc to jest temat numer 2, więc omówiłem wam pięknie mniej więcej, co się u nas dzieje. Dodatkowo silnik od Fadromy niedługo wraca, będziemy ją składać, bo Fadroma jest też rozebrana. Niestety jest rozebrana, ale no i tak już to mówiłem kiedyś w poprzednim odcinku, że cieszę się, że firma uznała gwarancję. Po prostu spieprzyli naprawę, zrobili to, przyjechała Fadroma, ciężko odpalała, nadal były problemy, więc silnik tutaj jest zdjęty, zdemontowany cały. Tak tutaj wygląda miejsce na silnik Leylanda. Albo od Stara, albo od Jelcza, albo od Bizona, zależy, różne montowali. Tak to wygląda, zobaczcie, jakie to jest wielkie koło, te wszystkie części, jakie to jest ciężkie, kurde, masakra. Ale no ta maszyna w gnoju i w innych sprawach nie ma sobie równych, no tego mi nikt nie powie. No i teraz na koniec odcinka jeszcze miałem wytłumaczyć wam, jak to wygląda z karmieniem cieląt u nas w gospodarstwie. No to wam opowiem. Rodzi się cielak. Rodzi się cielak. No i na przykład my z doświadczenia wiemy jedno. Jak karmimy tego cielaka mlekiem od matki, a zawsze karmimy, to cielak na piąty dzień, zawsze na piąty dzień praktycznie jest to już uznawane u nas za regułę, posra się. Jest to pewne jak w banku. Są wyjątki od reguły, które potwierdzają, że na przykład cielak potrafi 12 dni pić mleko i wszystko gra, jest gitara, tak o. Ale na ogół jest to czwarty, piąty dzień i jest koniec. Posrany cielak jest w trzy dupy. No i trzeba zacząć działać, więc my działamy.
Mianowicie jak działamy z tymi cielętami. Od razu jak dostał srakę, dostaje mocny proszek. Pecto Speed się nazywa. Pecto Speed. I ten Pecto Speed dajemy jedną dawkę rano, jedną po południu. Kończymy dawać ten mocny środek. Patrzymy na drugi dzień, co się dzieje. U nas na gospodarstwie, jeżeli cielak się nie wysra, pracownik, który oprząta cielaki, ma obowiązek wsadzić cielakowi palec w tyłek. Jest to brzydkie, ale jest prawdziwe. Wsadza się palec w tyłek cielakowi, delikatnie oczywiście, żeby pobudzić, żeby zrobił kupę. Jak zrobi ten cielak kupę, to wtedy widzimy, aha, twarda, rzadka, taka, niedobra, aha, wysrał proszek, wszystko wiemy. Po kupie wiemy, jakie jest zdrowie cielaka. To jest bardzo ważne. Następnie przechodzimy sobie na słaby proszek. Dajemy sobie słaby proszek, który się nazywa Pectolit i dajemy go do 4 dni w małej dawce. Następnie przechodzimy już na mleko w proszku. Przechodzimy na mleko w proszku. Skarmiamy to mleko w proszku mniej więcej do 2 tygodni, do 3 tygodni. I jak ten cielak już jest zdrowy, jak już jest duży, mniej więcej taki, że może sobie przejść tutaj do cielętnika, do tego budynku, to idzie do tego budynku. I te cielaki tutaj, mniej więcej od 2-3 tygodni do nawet pół roku, te cielaki wszystkie piją mleko od matek. Ale jak to się dzieje? Zobaczcie, tu są korytka. W każdym końcu są korytka. Ten cielętnik cały pije mleko od krów. Ponieważ wiadoma sprawa, że mając produkcję mleczną taka jak nasza, mając produkcję mleczną taką jak nasza, jest bardzo dużo mleka, które jest tak zwane luźne. A luźne mleko skąd się bierze? Krowa kończy karencję leku. Ten lek dla ludzi jest nie za ciekawy i nie jest pożądany. Wręcz nawet nie wolno sprzedawać mleka, jeżeli krowie na przykład kończy się leczenie. Z racji tego, że my mamy około 600 sztuk bydła całego razem i matek jest wiele, to my to mleko zlewamy do beczek. I my tego mleka na przykład dziennie, ja wam już pokażę, to właśnie zapomniałem wam powiedzieć. Zaraz zobaczymy na przykład, ile tego mleka było dzisiaj. Ja już idę zobaczyć. Tutaj mamy taki specjalny zeszyt. O. I tu mamy 60 i 40. 100 litrów mleka było dzisiaj. Jak na razie. Więc jak na razie dzisiaj było 100 litrów mleka. No i te 100 litrów mleka poszło. Na drugiej oborze też jest mleko, około 50 litrów. W związku z tym, jak jest 50 litrów mleka na drugiej oborze, to jest razem 150. I teraz akurat jest tyle matek. Są okresy, w których są starsze matki.
Są okresy, w których jest więcej matek po prostu, które oddają to mleko, bądź były leczone i tak dalej, i tak dalej. Bądź jeszcze też jest taka zasada, że krowa, która się wycieli, nie wolno do mleczarni oddawać mleka bodajże 6 dni, ponieważ ten skład mleka i tak nie nadaje się do sprzedawania do skupu. Nie wolno tego robić. Więc jakby opowieści, że ktoś wyrywa cielaka, on nie dostaje, jest to trochę zakłamane. Dlaczego nie karmimy cieląt cały czas tym mlekiem od matki? No i tu jest pytanie proste i odpowiedź też będzie prosta. Z racji tego, że jak matka urodzi cielaka, to nie wolno jej doić na rury. A rury to jest tak zwane mleko ogólne, czyli te wszystkie zdrowe krowy się doją na rury. Więc jak ja teraz wydoję chorą krowę, bądź taką, która się wycieliła na rury, spieprzę mleko i mleczarnia go nie odbierze. Nie wolno tak robić. Dlatego służy do tego specjalny przyrząd. I teraz to jest po prostu czyste oszczędność czasu i pracy. To jest bańka. W taką bańkę dojarz mleko doi. To jest ciężkie. Krowa daje na przykład 30 litrów czasami, albo nawet i więcej. Zdarza się często tak, że tą bańkę trzeba nieść i ona ma 30 kilo i jeszcze wrócić z powrotem, bo krowa dalej doi. I teraz wyobraźcie sobie, że jest 20 takich matek. I teraz 20 razy dojarz musi po 2 razy, czyli 40 przejść tam i z powrotem, żeby nadoić dla każdego cielaka mleko. Dlatego się tego nie robi, bo to jest po prostu sposób oszczędności pracy i czasu. Tak się nie robi i koniec. A druga sprawa, po prostu jest to takie rozwiązanie, żeby nic się nie marnowało, bo można by powiedzieć, że to mleko można wylać, ale 300 litrów mleka razy 3 zł, razy nawet 2 zł, to jest 600 zł dziennie. Razy 30 dni 18 tysięcy. Tyle byśmy wylewali. Bez sensu, nie? Lepiej to skarmić. To jest temat cieląt. Dlaczego tak się robi, a nie inaczej? Andrzej Wajda filmy nagrywa teraz. Jest ten, audycja. Audycja jest, Pawełek. <laughs> No. I co? I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za chwilę atencji. Trochę opowiedziałem. Jeżeli chcielibyście wiedzieć dokładnie, od A do Z, mam wam to rozbić, pokazać te proszki, pokazać płyny, jak odpajamy, jak cielimy, jak to się doi, jak to się nosi, w jakie bańki i tak dalej. Napiszcie w komentarzu, a na pewno Wam odpowiem w formie filmu dla bardziej ciekawskich. Film jest taki trochę pomieszany i dla rolników, i dla ludzi z miasta, ponieważ mamy tutaj i miastowych, i rolników, dlatego ja muszę wszystkim to wytłumaczyć najprościej jak się da. Wiadomo, że dla rolników jest to sprawa oczywista, ale miastowi na przykład tego nie wiedzą i trzeba to uszanować. Bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Piąteczka i widzimy się w następnym. Pozdrawiam.